Hej, cześć, siemano wam wszystkim. Z tej strony SUNL1GHT. Dzisiaj dostałem wyzwanie od niejakiego Majok 801 do Drive Cluba, aby zrobić drifta BMW M235i. Jego wynik to jest niby 2471. Spróbujemy. Dobra, BMW. Kolory mogę moje? Mogę moje. No i dawno, dawno nie grałem w Drive Cluba. Zobaczymy, jak mi pójdzie. Pogoda, wilgotność. Niby w dzień, ale szybko będzie się robić noc. Wycofamy ładnie. I czas tutaj nieważny jest. To jest prędkość. I teraz. Prędkość i tu. 2757, proszę bardzo. I to wszystko. <laughs>